Tiramisu z kokosem i brzoskwiniami. Szczegółową listę składników znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zaczynajmy. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy wiórki kokosowe. Podgrzewamy i jednocześnie mieszamy tak długo, aż nabiorą odpowiedniego koloru, takiego rumianego, aż się zarumienią. Kiedy się zarumienią, przesypujemy je na talerz i zostawiamy na kilka minut, aby wystygły. Teraz przygotujemy kawę. Wsypujemy do gorącej wody dwie łyżeczki kawy. Dokładnie mieszamy. Jeśli kawa połączyła się już z wodą, wsypujemy dwie łyżeczki cukru i również dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną kawę odkładamy, aby wystygła. Do miski dodajemy serek mascarpone i miksujemy na jednolitą masę. Do serka mascarpone dodajemy ser twarogowy, taki klasyczny ser twarogowy, który można wykorzystać na przykład do sernika. Wsypujemy dwie łyżeczki cukru i ucieramy na jednolitą, gęstą masę. Można spróbować, czy masa jest odpowiednio słodka. Jeśli nie, możemy jeszcze dosypać dodatkową łyżeczkę cukru i nadal ucieramy. Teraz możemy pokroić brzoskwinie na połówki, ćwiartki, a docelowo na niewielkie plasterki. Mniej więcej połowę wiórków kokosowych wsypujemy do masy serowej. Mieszamy ręcznie, najlepiej szpatułką, aby wiórki połączyły się z masą. Dno formy do pieczenia pokrywamy papierem pieczeniowym. Do tak przygotowanej formy układamy pierwszą warstwę biszkoptów. Należy wykorzystać połowę biszkoptów. Układamy je tak, aby mniej więcej zajęły całą powierzchnię formy.
Kiedy biszkopty są już w formie, to nasza pierwsza warstwa, należy je nasączyć, wykorzystując do tego celu połowę kawy, kawy z cukrem. Także solidną dawkę kawy dodajemy do biszkoptów, moczymy je, nasączamy i w tym momencie pokrywamy je jedną trzecią masy serowej. Masę należy rozsmarować na całej powierzchni biszkoptów. To będzie pierwsza, pierwsza warstwa serowa. Następnie dodajemy brzoskwinie, połowę brzoskwiń, które przygotowaliśmy, no i również układamy je maksymalnie, wykorzystując powierzchnię formy. Brzoskwinie smarujemy drugą warstwą masy i układamy drugą część biszkoptów, które za chwilę również nasączymy drugą połową kawy. Na koniec trzecia warstwa masy serowej i tę warstwę posypujemy solidną porcją kakao. Na kakao posypujemy pozostawione wcześniej wiórki kokosowe, uprażone, zarumienione. Tak posypujemy, aby wykorzystać całą powierzchnię formy. I na wiórki kokosowe drugą część brzoskwiń. Pokrywamy brzoskwiniami całą powierzchnię naszego tiramisu. I tak przygotowane ciasto odkładamy na około trzy godziny do lodówki. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.